Dzień dobry, Faustyna Galon. Witam Państwa czternastego stycznia w piątek w wydarzeniach. Zobaczmy, co dziś w programie. Do dwudziestego pierwszego stycznia można składać zgłoszenia kandydatów do wyborów na stanowisko radnych dzielnicowych.
Trzeba mieć takie zacięcie społecznikowskie, bo to jest praca wspólna dla dobra mojego najbliższego otoczenia.
W Teatrze Nowym w Zabrzu odbył się koncert kolęd.
Wspaniałe było to, że od w zasadzie pierwszej kolendy spełniło się nasze marzenie, czyli to, że widzowie do nas dołączyli.
Już tylko dwa miesiące dzielą nas od wyborów do rad dzielnic. Kandydaci muszą pamiętać o ostatecznym terminie składania zgłoszeń.
Za dwa miesiące odbędą się wybory do rad dzielnic. dwudziestego marca mieszkańcy Zabrza będą mieli możliwość wybrania swoich przedstawicieli do poszczególnych rad dzielnic. Kandydaci, którzy zamierzają startować w wyborach, muszą spełniać określone warunki.
Jeżeli kandydat w danej dzielnicy chce kandydować, a nie jest, nie ma meldunku, to musi zgłosić się do Wydziału Spraw Obywatelskich Urzędu Miasta, to na Powstańców pięć siedem, na pierwszym piętrze pokoju sto dwanaście, dopisać się do rejestru. Wtedy dopiero może kandydować. Kandydatów zgłasza się na tak zwanej liście wyborczej. To też jest ekstra druk dostępny i wtedy tak każdą listę wyborczą musi podpisać co najmniej pięćdziesięciu mieszkańców danej dzielnicy, którzy popierają tego kandydata. Listą wyborczą może być jedno nazwisko, a więc jeden kandydat może się wpisać i w swojej dzielnicy po prostu stara się pozyskać podpisy mieszkańców tej dzielnicy w ilości co najmniej pięćdziesiąt osób.
Kandydaci muszą pamiętać o ostatecznej dacie zgłoszenia kandydatury.
Graniczną datą składania tych list jest dwudziestego pierwszego stycznia do godziny osiemnastej, tu do Miejskiej Komisji, czyli u nas w lokalu Biura Rady. To byłoby takie bardzo istotne. Natomiast same wybory to wiemy, dwudziestego marzec, lokale wyborcze są w obwieszczeniach, ulice, lokale wyborcze też do pobrania na stronie internetowej.
Kandydaci na radnych powinni przede wszystkim zdawać sobie sprawę, że jest to praca wymagająca.
Trzeba mieć takie zacięcie społecznikowskie, bo to jest praca wspólna dla dobra mojego najbliższego otoczenia, mojej dzielnicy. Widzę problem, chcę go rozwiązać, chcę się zintegrować z mieszkańcami, którzy szczególnie w tych dzielnicach, gdzie większość mieszkańców mieszka w blokach, to nierzadko ta integracja prawie że nie istnieje. Dlatego ważną jest, no i fajną rolą tworzenie czy działanie danej Rady Dzielnicy na danym terenie, no ale, ale to trzeba, że tak powiem, przemyśleć też, czy ja chcę, czy to odpowiada, czy ja Czuje się tu zintegrowany, czy chce coś zrobić dla najbliższego otoczenia. To jest właśnie Rada Dzielnicy.
Głosujący powinni zdawać sobie sprawę, że wybierając kandydata na radnego, mają realny wpływ na to, kto będzie reprezentował interesy dzielnicy, w której mieszkają.
W Teatrze Nowym w Zabrzu odbyło się wielkie kolędowanie Graj Dudka Graj. Aktorzy i przyjaciele teatru wraz z publicznością zaśpiewali najpiękniejsze polskie kolędy. A przy okazji można było posłuchać pięknych wspomnień związanych ze świętami.
Przybieżeli do Betlejem.
Artyści mali i duzi, ludzie związani z kulturą i pełna widownia.
Kiedy się ludzie pragną lubić w ubogiej szopie, cud niepojęty. I tego cudu nie wolno zgubić.
W Teatrze Nowym na scenie głównej odbyło się wielkie kolędowanie Graj Dudka Graj.
To piękna inicjatywa, bo inicjatywa oddolna, inicjatywa, która wyszła od aktorów, od ludzi, którzy są bardzo związani z tym teatrem, od przyjaciół teatru. Tak więc nie ma cenniejszych inicjatyw. A jeszcze jeśli to wszystko połączone jest z pięknymi polskimi kolędami, to myślę, że już wiemy, że czeka nas wspaniały wieczór.
Ja się bardzo z tego cieszę. Mogę powtórzyć to, co powiedziała pani prezydent. Takie inicjatywy, które nie rodzą się za dyrektorskim biurkiem, tylko po prostu przychodzą od ludzi, są najwspanialsze, są najcenniejsze.
Pomysł aktorów i przyjaciół Teatru Nowego w Zabrzu z kulturą okazał się strzałem w dziesiątkę.
Wspaniałe było to, że od w zasadzie pierwszej kolendy spełniło się nasze marzenie, czyli to, że widzowie do nas dołączyli. I tak naprawdę było to ogromne kolędowanie.
Postanowiliśmy zrobić coś innego. No dziewczyny przede wszystkim, Agata Śliwa i Kasia Łacisz wymyśliły to wszystko. Przyłączyliśmy się spontanicznie, bardzo chętnie. Cieszyło nas bardzo, że zespół band rozrastał się z próby na próbę. Prób było, nie powinnam zdradzać kuchni, ale prób nie było zbyt dużo. Wszyscy po prostu z takim entuzjazmem podeszliśmy do tej pracy, że te, te próby tak po kątach się odbywały, pojedynczo, solo, gdzieś tam. Dopiero potem dwie takie porządne próby całości i nagle band, nagle jakieś takie y, improwizacje, wszystko. No pięknie się to poskładało.
I było naprawdę klimatycznie, tym bardziej, że na deskach teatralnych wystąpił także Mokierski Chór Kameralny.
Tutaj to było zupełnie coś nowego, co zawsze buduje jakąś nową wartość i jest bardzo ciekawym doświadczeniem. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej i z prób, i z koncertu. Bardzo miło było poznać aktorów, znaleźć się tutaj z nimi na scenie.
Historia jakby tego tortu jest taka, że kiedyś tutaj z nami w zespole pracował już niestety świętej pamięci Jacek Tomaszewski.
Oprócz kolędowania były także najpiękniejsze wspomnienia związane z Bożym Narodzeniem.
Tak trochę poczułam to, tego, co czułam w dzieciństwie. To taka, taka nadzieja bez uszczegóławiania, bez dokładnego nazywania tego, czego się chce, tylko tak Takie oczekiwanie, więc dzisiaj naprawdę dzięki aktorom, dzięki inicjatorom i, i wykonawcom tego cudownego koncertu było naprawdę nostalgicznie wspaniałe.
Co potwierdza także publiczność.
Super, bardzo się nam podobało. No po prostu było fajnie, rozrywkowo, ciepło, rodzinnie, wspomnienia były super. No super po prostu. Jesteśmy obydwie zadowolone, bo z koleżanką przyszłam, że przyszłyśmy.
Nam się bardzo podobało, dużo śpiewałyśmy.
Wspaniały, fantastyczny, piękny.
Jestem bardzo zadowolony. Bardzo mi się podobało. Było tak elegancko.
Bardzo sympatyczne, bardzo fajne przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu się powtórzy.
A jest na to, biorąc pod uwagę takie opinie, duża szansa. W ramach siódmej edycji Zabrzańskiego Budżetu Obywatelskiego wybudowano i oddano do użytku plac zabaw na ulicy Kalinowej w Zaborzu. W ramach inwestycji zamontowano między innymi karuzelę, podwójną huśtawkę i lokomotywę. Zamontowano także elementy małej architektury. Pojawiła się też specjalna strefa dla niepełnosprawnych dzieci. Kolejnym etapem będzie budowa miejsca do odpoczynku, w tym strefa dla seniorów. W wydarzeniach to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę dobrego weekendu. Do zobaczenia.